Moi drodzy, mam świetną wiadomość dla wszystkich tych, którzy mieli pewne wątpliwości i zadawali pytania pod poprzednim materiałem związanym właśnie z uziemianiem się, z próbą, z eksperymentami, które miały coś udowodnić, może nie wszystkim, ale jednak. I były pytania, czy można również chodząc w skarpetkach, czy siedząc, korzystając z koca gdzieś na łące, na polanie, w parku, w lesie, czy jesteśmy w stanie się uziemiać. Więc ten materiał, myślę, odpowie na te pytania jasno i klarownie. I szczerze mówiąc, jeżeli się tak nad tym głębiej zastanowić, to powiem Wam, że jest to przełom. To, co za chwilę zobaczycie, będzie w stanie, myślę, pomóc wielu osobom. Dlaczego? Już się pewnie domyślacie. To jest, myślę, bardzo, bardzo, bardzo dobra wiadomość. Tylko obejrzyjcie ten materiał do końca, udostępniajcie go dalej, bo warto naprawdę wiele osób, które bało się do tej pory chodzić boso, ze względu chociażby na kleszcze. Ale jeżeli ktoś ma obawy, że chodzenie boso jest dla niego czymś niedobrym albo nieprzyjemnym, albo po prostu jest ci zimno, kiedy chodzisz boso po trawie i nie lubisz tego i z tego powodu tego nie robisz, to obejrzyj ten materiał do końca, wyciągnij wnioski i dziel się tą wiedzą, bo warto. Miłego oglądania. Dobra. Teoretycznie i praktycznie jestem uziemiony. Czerwony przewód idzie do uziemienia. Rurka miedziana połączona, włożona do ziemi, wbita głęboko. Czarny przewód trzymam w ręce. To teraz stanę sobie na drewno. Ok, coś tu wskazuje i dotknę przedłużacza. Jak widzimy, jaki jest przepływ. Teraz wezmę jedną nogę i już się uziemiłem. Tylko jedną nogą wystarczyło stanąć na trawie. Ok, biorę z powrotem. Dobra. Teraz stanę sobie jedną nogą na koc. No, zmalało dużo, ale nie do końca. Teraz wezmę obie nogi na koc. No, bardzo zmalało. No i fajnie schodzi w dół. No, dobra. Można powiedzieć, że uziemia. Patrzcie się, jak ładnie schodzi.
Ok, dobra, tu się teraz przemieściłem, więc no, oscyluje praktycznie, jakby można powiedzieć, uziemia. Może nie idealnie, ale w zasadzie uziemia. Teraz jedna noga na trawę. Pięknie uziemia. Jedna noga na kocu, druga na desce. Też nieźle. Dobra. Przejdę teraz na drugą stronę. Dobra. Teraz stoję na desce. Trzymam zasilacz. Przemieszczę się teraz na kamienie. Już widać, że ładnie kamienie uziemiają. Ale oczywiście czemu miałoby tego nie robić? Później sprawdzimy w domu, czy te kamienie w odpowiedni sposób się naładowały, żeby też mogły uziemiać kogoś, kto będzie w domu stał na kamieniach. Zobaczymy. Mało prawdopodobne, ale może. Dobra, mam na sobie grube frotowe skarpetki i za chwilę zobaczymy, co się stanie, gdy stanę w nich na trawie. No, można powiedzieć, że działają. Znaczy przewodzą, uziemiają. Piękność. Dobra, teraz cienkie sportowe skarpety. Teraz jestem w cienkich skarpetkach sportowych. Ok. Uziemienie jest. Ok. Trzecie skarpetki. Nie izolują, jak widzimy. Ok. Ok, siedzę po turecku, w skarpetkach, w spodniach. W zasadzie spodnie pewnie mocno izolują. Więc teraz położę sobie nogi na trawie, w skarpetkach. Widzicie, jak działa? Czyli w tym momencie spodnie moje są dobrym izolatorem. Teraz zobaczymy bezpośrednio na trawie, jak usiądę. Teraz nogi z powrotem na koc. Powiedzmy sobie, teraz nogami będę przez koc. Za gruba warstwa się robi. Nie. Nogi na trawę. Uziemienie działa. Teraz zejdę z koca, zobaczymy, jak moje spodnie. Siedzę w spodniach, czyli są majtki i są spodnie.
No i skarpetki oczywiście. Wezmę skarpetki sobie. Ok. Skarpetki na trawę. Czyli jak widać przede wszystkim w skarpetkach się dobrze, znaczy można chodzić po trawie i też będą działały. Będziemy się w ten sposób uziemiać. A przez ubranie może nie idealnie, ale też. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej eksperymentów z mojej strony, doświadczeń i być może przegapiłem, z pewnością przegapiłem różne komentarze wasze czy jakieś prośby, piszcie na maila, dobrze? Tak naprawdę na mailu jestem w stanie przynajmniej odczytać te wasze wiadomości, prośby, pytania, bo no, komentarzy mam tak dużo codziennie, że nie byłbym w stanie tak naprawdę tego wszystkiego przejrzeć i po prostu niejedno się przegapi. Więc jeżeli macie istotną sprawę, piszcie na maila. Pozdro serdeczne i do zobaczenia.